Kolejne pytanie od naszego widza. Czy w tym momencie możemy już wyszczególnić chorobę, z której strony widać problemy podczas przechowywania?
Zdecydowanie, tak jak powiedziałem, nasilają się problemy gorzkiej plamistości podskórnej. Ona zasadniczo w tym momencie im gorsza technologia przechowywania, to znaczy im jabłka są narażone na większą utratę masy wskutek transpiracji, tym ona bardziej się uwidacznia i to zwłaszcza na tych tak zwanych przerostach, tak, bardzo jest widoczne. Również to, co niepokoi, tak, to co już też powiedziałem, problemy rozpadów, tu związane również z deficytem wapnia, tak, to jakby cały czas poruszamy się wokół tych samych już wspomnianych problemów, czyli problemy partenokarpii, akumulacji wapnia i przejrzałych owoców, które trafiły do obiektów przechowalniczych. Mówiąc o chorobach przechowalniczych, również jakby należy wspomnieć o tych grzybowych, o których tu pan Tomasz powiedział. Musimy pamiętać jakby o wysokim ryzyku również wielu chorób grzybowych, na temat których oczywiście nie będę się wypowiadał, ponieważ zostawiam to jakby fachowcom od ochrony i chorób grzybowych, ale musimy pamiętać o sadach, gdzie naprawdę były intensywne opady deszczu przed zbiorem, tak, o czym również pani wspomniała. I tutaj mamy bardzo silne ograniczenie skuteczności tych zabiegów, a jednocześnie to, co powiedziałem, co jakby potwierdził również pan Tomasz, mamy problem z owocami z wyrwanymi szypułkami, mamy zranienia, tak, mamy miejsca potencjalnego rozwoju chorób grzybowych i tutaj musimy się liczyć niestety ze wzrastającymi stratami wraz z wydłużeniem okresu przechowywania. To, czy wspomniana, powiedzmy, słynna czekolada, czyli oparzelizna powierzchniowa powstanie, czy nie, będzie na pewno również jakby lokalnym gdzieś tam czynnikiem warunków pogodowych w sadzie, ale tak jak powiedziałem również w czasie prezentacji, musimy się liczyć z chorobami, nazwijmy to powierzchniowymi, tak, ze względu na to, że ta skórka naprawdę została poddana bardzo wielu stresom w czasie sezonu wegetacyjnego.